Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Ekipa Folkowiska i przyjaciele pomagają przy granicy. Zwykle nasza misja polega na wożeniu jedzenia, ciepłych rzeczy na ukraińską stronę. Ale Tomek wymyślił wyjątkową akcję i co wozimy w drugą stronę?
Książki, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Jest coraz większy problem osób, które przyjechały do Polski, nie do końca się są w stanie odnaleźć, mają strasznie dużo czasu, w którym nie wiedzą, co zrobić i trzeba im stworzyć chociaż odrobinę normalności. Dlatego informacja od bibliotek w tym momencie z Krakowa, ale wiem, że tak jest ten problem w całej Polsce. Nie ma książek w języku ukraińskim w szkołach, nie ma różnych czytanek dla dzieci w języku ukraińskim, dlatego zaczynamy zbierać książki. Pierwsza partia załatwiła Oksana, pozdrawiamy Oksanę. Kupione książki nowe na Ukrainie
Po dwadzieścia hrywien, czyli przeliczając po trzy złote. Może zrzucimy się specjalnie na książki dla dzieciaków. Zobaczcie, tutaj jedzie pierwszy transport, dokąd jedzie?
do Krakowa.
Ale inne miasta potrzebują, nawet małe biblioteki. Jeśli znacie takie biblioteki, które potrzebują książek, my nie lubimy jeździć na pusto. W jedną stronę wieziemy pomoc humanitarną, w drugą czasem ludzi, ale tych jest coraz mniej, więc ważne, żebyśmy przynieśli, przywieźli im nadzieję. A nadzieja w literaturze. Pozdrawiamy też naszych przyjaciół ze Szczebrzeszyna. Na wschodzie święta Wielkanocy obchodzone są w tym roku o tydzień później niż święta w Polsce. Dlatego jedziemy do naszych przyjaciół w Ukrainie, do Jaworowa, do Lwowa z małymi prezentami. Nasza ekipa, dziewczyny upiekły paschy i jedziemy z życzeniami, z dobrym słowem do tych wszystkich, z którymi na co dzień współpracujemy, z którymi staramy się działać, ratować ludzkie życia. Więc ruszajcie z nami na wyprawę. Przepraszamy, że tak bez nie, ten, ale chcieliśmy niespodziankę zrobić. Przyjacielu.
Cześć, Igor. Cześć, wszystkiego dobrego.
Igor, to dla ciebie tak świątecznie i najlepsze życzenia, przyjacielu, od nas wszystkich. Specjalnie przyjechaliśmy, żeby tobie, Oldze, Wasyl jest.
Przepraszamy, że cię ze świątecznych tych, ale chcieliśmy wam małą niespodziankę zrobić i...
Marcin?
Tak. <laughs>
Specjalnie podebrałam takie świece w kolory naszych praporów.
Żeby w kolorach.
E, niech e, teraz w takiej ciężkiej chwili e, Ukraina zobaczyła, kto nam brat, a kto, a kto nie brat.
Jesteśmy dziś we Lwowie u naszych przyjaciół z Stay Safe. To prawdziwi bohaterowie Ukrainy. To oni te wszystkie produkty, które dostarczacie do Cieszanowa, my tutaj do Lwowa, oni rozwożą po miasteczkach, wioskach całej Ukrainy. Dzisiaj spotkaliśmy się świątecznie przy jednej paschce, przy jednym stole, żeby życzyć sobie tego, co najważniejsze, pokoju i przyjaźni i dobrosąsiedztwa, bo razem nas bogato i nas nie podołato.
Слава Україні!
Героям слава!
Świąteczne przyjmijcie od całego Folkowiska, od całej naszej ekipy, naszych wolontariuszy taką e, świąteczną paczuszkę, żebyście tutaj, gdzie ciężko pracujecie, też mieli odrobinę świąt e, pod tymi namiotami tutaj na tym placu, żebyście też poczuli trochę świątecznej atmosfery. Folkowisko dla Was taką, taki symboliczny prezent.
Дякую. Щиро дякуємо від всіх українців.
Dziękujemy za to, że jesteście i działacie.
Дякую.
Wszystkiego dobrego.
Дякую.
Wszystkiego dobrego.
Wielkanoc, ale ataki i alarmy bombowe nie ustają. Jesteśmy teraz w trasie do jednego ze schronów lwowskich przy dworcu głównym kolejowym, który wspólnie wyposażyliśmy razem z ekipą z Szechyni, z Centrum Humanitarnego w Szechyni i Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Działamy wspólnie, bo trzeba tu pomagać, łączyć siły i idziemy do naszych medyków. Niestety jest trwoga, więc na chwilę musimy poczekać, póki nie odwołany zostanie alarm bombowy. Jednym ze schronów w, na terenie Lwowa, w których chronią się mieszkańcy i e, został wyposażony właśnie wspólnie przez Folkowisko i Centrum Pomocy Humanitarnej w Szechyni. Takich schronów we Lwowie jest ponad dziewięćset. Nam się udało dopiero wyposażyć sześć, więc potrzebujemy bardzo waszej pomocy, żeby mieszkańcy czuli się bezpiecznie.
Kiedy w stronę Lwowa startują samoloty wroga, kiedy w stronę Lwowa lecą rakiety wystrzeliwane z Morza Czarnego bądź z terytorium Białorusi, to wyje tak zwana trwoga, wyje alarm i wszyscy, cały personel, obsługa miasteczka, które znajduje się przed dworcem, chowa się do schronu. Byliśmy w tym schronie, trwoga była przez dwie i pół godziny. Wyszliśmy teraz z tego schronu i wszystko wraca do normy. Ten punkt medyczny, który postawiliśmy kilka tygodni temu, cały czas pomaga ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Pracują w nim wolontariusze z całego świata, z Hiszpanii, z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych, ze Szwecji, ale także pomagają tutaj wolontariusze i lekarze z Ukrainy, żeby nie było bariery językowej. My od czasu do czasu odwiedzamy te miejsca, dowozimy im leki, sprawdzamy, czy nie ma jeszcze jakichś potrzeb. Dzisiaj jesteśmy właśnie na takim rekonesansie. Jest dzień przed świętami Wielkiej Nocy na Ukrainie. Spotykamy się z ludźmi, którzy nam pomagają, którym my pomagamy, zawozimy im prezenty, zawozimy im świąteczne koszyki, tak żeby mieli przynajmniej przez ten jeden dzień, dwa dni takiego trochę oddechu, żeby mogli się skupić no, troszeczkę na innych rzeczach niż tylko na wojnie. To jest bardzo, bardzo trudne, ale staramy się być przy nich, staramy się w tym czasie też ich wspierać, a nasza ekipa cały czas pracuje i pomaga tutaj w Lwowie przed dworcem głównym, gdzie przyjeżdżają ludzie specjalnymi pociągami ewakuacyjnymi.
Wszystkich naszych lwowskich i ukraińskich przyjaciół pozdrowić z Paschą i, i życzyć pokoju na, dla Ukrainy, dla świata, dla nas wszystkich. I
To jest bardzo wzruszające, naprawdę. Dziękujemy serdecznie.
no, przekażcie wszystkim swoim, że jesteśmy z wami i życzymy wam dużo, dużo dobrego.
Dziękujemy.
No.
Dziękujemy, to naprawdę jest bardzo ważne, bo to wsparcie, które mamy w tej chwili i, i to, tą, ta współpraca, to to, co naprawdę trzyma i pozwala nam zrozumieć, kim jesteśmy. Bo jak mówił polski dyplomata Andrzej Bubkowski, tak, w swoim dzienniku pisał, że na frontach giną ludzie, a w ten czas w świecie ginie człowiek z wielkiej, z, z wielkiej litery. To w, w tej chwili tworzymy tego człowieka i to jest bardzo ważne.
Święta Wielkanocy to moment nadziei, moment zmartwychwstania i taką wielką nadzieję na pokój, na koniec wojny mają nasi ukraińscy przyjaciele. Właśnie po to dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do nich, do Lwowa, do Jaworowa, żeby dać im nadzieję, bo dlatego działa Fundacja Folkowisko, żeby wspierać ludzi, którzy walczą o swoją wolność, godność, pomagają innym, ratują życia.
Nad nami ogromny gmach Urzędu Wojewódzkiego, jesteśmy we Lwowie, a pod urzędem znajdują się schrony. Tu w urzędzie pracuje na co dzień e, setki e, urzędników, setki osób, e, które w czasie alarmów bombowych e, schodzą tutaj do tych schronów. E, schodzą na godzinę, schodzą na półtorej godziny, czasami na krócej. Kiedy alarm jest odwołany, wracają z powrotem na górę do swoich biurek. Ale kiedy y, mamy nadzieję, że nie przyjdzie taki czas, ale gdyby przyszedł taki czas, e, że będą musieli zostać tutaj najdłużej, e, na kilka, kilkanaście godzin, a może nawet kilka dni, e, to to, co tutaj się teraz znajduje, co przywieźliśmy tutaj e, przed paroma minutami, e, pozwoli przynajmniej przez kilka dni przetrwać. Tutaj są e, medykamenty, pomoc medyczna, różnego rodzaju e, apteczki, leki, e, środki opatrunkowe. Znajdują się także podstawowe produkty długoterminowe dla dzieci, dla niemowląt, jakieś pieluchy. Jak widzicie, tutaj za mną młot do rozbicia, do przedostania się, do wydostania się na zewnątrz, gdyby budynek był zawalony i gdyby wejścia były niedostępne. Gaśnica, czyli takie podstawowe elementy, podstawowe zestawy że przetrwaniowe, my to nazywamy zestawami przetrwaniowymi, po to, żeby tutaj przez te dwa trzy dni osoby, które się schowają w tym schronie, mogły przetrwać najcięższe chwile i mogli się stąd wydostać e, wtedy, kiedy zrobi się spokojnie. Ogromna ilość pakietów przygotowana przez Fundację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ogromna ilość wody i takich podstawowych materiałów pierwszej potrzeby. A ta blada, malutka żarówka daje nam informację, że w całym gmachu i w całym budynku jest jeszcze prąd. Tutaj w tych pakach, w tych paczkach, które leżą na dole, znajdują się, znajduje się takie awaryjne oświetlenie LEDowe. W sytuacji, kiedy zabraknie tego prądu, kiedy tu zapadną ciemności, żeby osoby, które e, muszą przetrwać tutaj kilka, kilkanaście godzin, a może nawet kilka dni, mogły się swobodnie po tej przestrzeni poruszać. Potrzebny będzie prąd, potrzebne będą właśnie takie LEDowe zestawy. I to wszystko e, przywieźliśmy tutaj wspólnie z Fundacją Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, Centrum Pomocy Humanitarnej e, i Stowarzyszenie Folkowisko. Gramy dla, dla Lwowa, wyposażamy w schrony w, e, w taki niezbędny sprzęt e, przetrwaniowy. E, za chwilę jedziemy do kolejnego schronu, e, żeby go wyposażyć w dodatkowy sprzęt. E, gramy dalej. Wspierajcie nas, wspierajcie e, inicjatywę, wspierajcie pomoc humanitarną. Jesteśmy tutaj i machamy Wam. Liczymy na Wasze wsparcie.
Jesteśmy w Jaworowie, w mieście przygranicznym w Ukrainie, w mieście, z którym współpracujemy od samego początku wojny w Ukrainie. Jesteśmy tutaj na zaproszenie miejscowych władz, mera Igora, który jest tam gdzieś za mną, ale także ludzi, miejscowych ludzi, którzy, którzy tutaj się zgromadzili po to, aby posadzić drzewa, drzewa pamięci, którą, którzy, które mają upamiętnić życie i heroiczną walkę bohaterów z tego miasta, którzy zginęli bądź wciąż walczą na froncie w Ukrainie.
Właśnie przyjechaliśmy na drugi punkt w Jaworowie, w którym teraz sadzimy tuje, także wszystkie ręce na pokład i do roboty.
Cześć, tu Fundacja Folkowisko, Ambasada Wolności. Moi drodzy, tak wygląda sto tysięcy marchewek.
A tak pięćdziesiąt tysięcy buraków.
sto tysięcy marchewek kosztuje sto dwadzieścia złotych.
pięćdziesiąt tysięcy buraków, niecałe dwieście, z przesyłką.
I zobaczcie, kupmy nasiona, a Ukraina wyżywi się sama. Trwa akcja Seeds for Victory. Ukraina to piękny, żyzny kraj, wystarczy zawieźć mieszkańcom nasiona, więc przysyłajcie je do Cieszanowa, Kościuszki siedemdziesiąt sześć B, a my je gdzie przekażemy?
Na Ukrainę.
Więc pamiętajcie o folkowisku, pamiętajcie o nasionach. Czekamy na Was, bo wiosna w pełni i teraz trzeba siać.